Cześć, witam wszystkich. I stało się. Bimbrownia odchodzi do lamusa. Kurna, udało mi się. A, przy okazji lampkę zbiłem. Udało mi się butlę podłączyć do dwóch zbiorników. Tutaj. Tu jest troniczek. I tutaj. No i zaraz wiercę dziury w ścianie. O, tam w ścianie. Przechodzę do pokoju obok i na trzeci zbiornik. No ciekawe, na ile ta 6-kilogramowa butla starczy przy trzech zbiornikach. Ale podejrzewam, że starczy i tak na parę miesięcy ładnych. O, buszowiec wylazł. A, schował się. A, wychodzi raz na jakiś czas. Dobra, kończę, idę wiercić dziurę i montuję na trzecim zbiorniku. Na razie.